La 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 la. O, siemka.
No siemka.
Chcesz na kawę wpaść do mnie?
No oczywiście.
To dawaj. Idź do pokoju. Ja, ja ci zrobię kawę.
Ej, a puścisz tym, a puścisz tym, a, a proszę, mogą być ile butelek?
Nie, ja mam butelki, nie musisz mi dawać. Tak, zrobię ci kawę. Naturalną.
Ja sobie właśnie rozbijałem wodę, bo ja tak lubię wodę.
Dobra, to zaraz będzie jeszcze kawa, będzie lepiej.
Proszę, tylko... O.
Dobrze.
Ej, mam pytanie.
Jakie?
Mogę cię zabić?
Nie możesz.
Czemu?
Dobra, masz tą kawę.
Okej.
Sobie wypij. Idź do pokoju.
O, ale ostrzeżesz mnie?
Czym?
No ostrzeż mnie, czy te krawy grożą, czy to, czy to, czy to można pić?
Naturalna jest, naturalna. To sos wziął. Siu.
No tak.
Tak, naprawdę.
A dlaczego jest zielona? Przecież zioła nie są zielone.
E, niektóre są, a kawy mają taki zielony kolor, co niektóre.
Okej.
Posmakuj.
A zresztą. Ach, dobra, ja mam taki pro... Ja zresztą. Okej, posmakuję.
Smak. Ja też moją wypiję.
Nie, ta kawa jest trująca.
Nie jest trująca.
Ja i... A... Może jest trująca. Zobaczymy, zobaczymy. Au! Au!
Czekaj, pomogę tej kawie.
Au! No weź, kurwa mać! Poje... O, fuck! Uciekam! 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 Uciekam!
Proszę w komentarzach robić znicz na cześć Milky Johna. Troll face!